Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Uczniowie przystąpili do Jezusa i zapytali: dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? On im odpowiedział: wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Bo kto ma, temu będzie dodane i w nadmiarze mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą nawet to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, że patrząc nie widzą i słuchając nie słyszą, ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie. Patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Bo stwardniało serce tego ludu, ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie rozumieli i nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę, powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli.
Pan Bóg pozwala nam dzisiaj rozpocząć kolejny dzień, bardzo zresztą piękny. Dzisiaj słyszymy bardzo ciekawą Ewangelię o tym, że słyszą, ale nie słyszą, widzą, ale nie widzą, mają usta, ale nie mówią, mają rozum, ale nie rozumieją. Jest to odpowiedź Pana Jezusa na to, dlaczego mówi w przypowieściach. Nie dlatego, że Chrystus chce zamknąć ci usta, chce zamknąć ci uszy, czy chce zamknąć ci oczy, tylko chodzi o to, czy ty chcesz mieć je otwarte, a mówi to dlatego, że najpierw mówi tą przypowieść o ziarnie i pokazuje Pan Jezus różne postawy, które mogą towarzyszyć słuchaczom, tak jak dzisiaj zresztą. Wielokrotnie jest tak, że wydaje ci się, że coś rozumiesz, a nic z tego nie rozumiesz. U nas w przypadku nas księży jest czasami tak, że schodzisz z ambony zadowolony, że powiedziałaś piękną homilię, a ktoś podchodzi do ciebie i mówi, że nic z tego nie zrozumiał. Innym razem schodzisz taki skatowany, że nic ci nie wyszło i ktoś mówi bardzo piękne słowo, dlatego że to Chrystus prowadzi. Oczywiście ważne jest to, jak jesteś, jakie masz nastawienie, jakie masz serce, czy rzeczywiście chcesz zrozumieć to słowo. Najważniejsze jest to, że nie wszystko się rozumie, żeby też to przyjąć, dlatego że czasami potrzeba cierpliwego słuchania, czasami potrzeba pokory, a może to jest też tak, że nie jest to czas, abyś usłyszał dany fragment. Albo też, to jest częstsze, Pan Jezus do ciebie przemówił, ale ty zignorowałeś to słowo, nie chciałeś w ogóle na ten temat nic robić, no i dlatego Pan Jezus czeka. Ale czasami potrzeba objaśnienia. To jest, słuchajcie, tak jak tutaj przede mną jest teraz pomnik bohaterów getta. Możesz sobie pomyśleć, no pomnik jak pomnik, to takiego, będziesz obojętnie, ale zobacz, kiedy się dowiesz, że twórcą tego pomnika jest Nathan Rapaport, no to też może ci jeszcze wiele nie powie. Ale kiedy na przykład się dowiesz, że kamień, z którego jest wykonany ten pomnik, miał być przeznaczony na pomniki zwycięskiej kampanii Adolfa Hitlera, a teraz zdobi pomnik pomordowanych i zaginionych w getcie, no to zupełnie już inaczej do tego podchodzisz. Dalej jak się przypatrzysz temu pomnikowi, to zobaczysz, że ten pomnik, oprócz tego, że ten kamień został tutaj wykorzystany, to ma dwa przedstawienia. Pierwsze, ja to tak nazywam typowo świeckie. Otóż przedstawiciele powstania w getcie, które wybuchło w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, młodzi ludzie walczący. Tam z tyłu widać też kobietę z dzieckiem, ale z tyłu jeszcze płonące, płonąca Warszawa, płonące getto. To też już nabierasz zupełnie innej perspektywy i zaczynasz więcej rozumieć. Ta druga część dla mnie jest najbardziej istotna, ponieważ już nie jest taka świecka, jest głęboko religijna. To zobaczysz zupełnie, zupełnie co innego. Zobaczysz co? Pochód. Pochód ludzi, pochód ludzi cierpiących. Zobacz, tutaj widzisz na początku starca, także jakiegoś rabina, jakiegoś uczonego, dzieci, starcy, młodzieńcy, kobiety, czyli pochód na śmierć. Być może także tutaj są upamiętnieni nasi parafianie z parafii Świętego Augustyna oraz innych parafii, które znajdowały się w getcie, które zostały wywiezione do Treblinki w pierwszych transportach. I kiedy zaczynasz poznawać tą historię, to nabierasz tutaj przekonania, że zupełnie to inaczej wygląda. Będziesz widział więcej, będziesz rozumiał więcej, ale powoli, spokojnie, nie tak od razu. I pewnie jak już przejdziesz koło tego pomnika, to być może na to zwrócisz uwagę. To jest właśnie takie kolejne miejsce, no cóż, nie robi wrażenia, no sklep jak sklep, Biedronka jak Biedronka. Ale kiedy pójdziemy wzdłuż tego sklepu, ulicą Zamenhofa, nawiasem mówiąc, Zamenhof to twórca tego języka Esperanto. Podejdziesz tutaj z boku tego sklepu, to zobaczysz kolejny pomnik. No i cóż, no przejdziesz obojętnie, no jakieś tam rozbryzgane kamienie, ale przeczytasz sobie napis: milczeć nie mogę i żyć nie mogę, gdy giną resztki ludu żydowskiego w Polsce. I pomyślisz sobie, że to powiedział Szmul Zygielbojm, który na wskutek tego, że nie mógł dotrzeć z informacją o tym, co się dzieje z Żydami w getcie w Polsce, okupowanej przez Niemców, jak są mordowani przez Niemców i że na protest, na, jako protest postanowił odebrać sobie życie, żeby ktoś to w ogóle zauważył, to będziesz przechodził koło sklepu, ale też i zwrócisz uwagę na coś zupełnie innego. E, czyli będziesz więcej widział, więcej rozumiał. Wrócę jeszcze na chwilę do tego pomnika bohaterów. Dlaczego akurat w tym miejscu stoi? Bo właśnie tutaj się zaczęło to powstanie. Ale teraz co przypomina ten pomnik? Przypomina dwie rzeczy. Pierwsze to mur getta, który był wydzielony przez Niemców, ale też przypomina co? Ścianę płaczu w Jerozolimie. Tam, gdzie się w każdy szabat gromadzą pobożni Żydzi i modlą się. Tam, gdzie kiedyś wznosiła się świątynia. I o to też chodzi w dzisiejszym słowie, żeby, żeby nie załamywać się, ale też żeby nie być ślepcem, żeby obserwować tą naszą rzeczywistość, ale też nie załamywać się, kiedy wszystkiego nie pojmujesz, bo może akurat przyjdzie taki czas, że jeszcze nie jest dla ciebie gotowy, ale bądź cierpliwy. Chodzi o to, żeby to dzisiejsze słowo, które jest, przyjąć na poważnie, ponieważ to słowo chce zmienić twoje i moje życie. I ono ma moc zmiany naszego życia. Nawiasem mówiąc, w tej dyskusji, która się toczy między nami a Żydami, ważne jest to, żeby wreszcie Izrael uznał, że Polacy to część Holokaustu, żeby to też przyjąć do, świado- do, do, do świadomości, ale jednocześnie też popatrzeć na naszą historię, na tą, która upamiętnia tysiąc lat pobytu Żydów w Polsce, żeby też o tym pamiętać. Przyzywają wstawiennictwa świętej Kingi. Święta Kinga jest ciekawą kobietą, ponieważ ona wprowadziła kazania w języku polskim do klasztoru w Starym Sączu, gdzie zresztą przebywała. I dzisiaj, przyzywając jej wstawiennictwa, chciejmy ją naśladować. A po co wprowadziła te kazania? No po to, żeby rozumieć. I dzisiaj chcemy zrozumieć to słowo, ale zrozumieć sercem. Prośmy Pana, aby nam błogosławił.